Poznajcie rodzinę Turpin. To kolejna historia, w której wszystko jest w porządku, jeśli tylko patrzymy na fasadę. A wewnątrz? Prawda, która przeraża bardziej niż horror. W dwa tysiące osiemnastym roku siedemnastoletnia Jordan Turpin wyskoczyła przez okno swojego domu w Perris w Kalifornii. Trzęsąc się i ledwo mówiąc, zadzwoniła na dziewięćset jedenaście. Jej słowa brzmiały jak z horroru. Moje dwie siostry są przykute łańcuchami do łóżka. Nie wiedziała, jak opisać miejsce, w którym się znajduje, bo nigdy sama nie wychodziła na zewnątrz. Policjanci, którzy przyjechali na miejsce, spodziewali się zaniedbania, ale to, co zobaczyli w środku, tego nie da się zapomnieć. Dom był brudny, cuchnący, z oknami zakrytymi czarnym materiałem. W środku trzynaścioro wychudzonych dzieci. Najstarsze miało dwadzieścia dziewięć lat, a wyglądało jak nastolatek. Niektóre były przykute łańcuchami do łóżek, inne nie umiały mówić pełnymi zdaniami. Wielu z nich było skrajnie niedożywionych. Jedno z dzieci miało uszkodzony mózg z głodu. Rodzice David i Louise Turpin traktowali dzieci jak więźniów. Karmili je raz dziennie, zabraniali mycia się, bicia były na porządku dziennym. Przez lata utrzymywali fasadę idealnej rodziny. Nawet robili rodzinne zdjęcia w Disneylandzie. Ale w rzeczywistości to był dom przemocy, kontroli i psychicznego znęcania się. Ich dzieci nigdy nie chodziły do szkoły. Nie znały niektórych podstawowych słów. Po ucieczce Jordan rodziców aresztowano. W sądzie nie okazali skruchy. W dwa tysiące dziewiętnastym roku oboje zostali skazani na dożywocie. Choć wszyscy myśleli, że piekło już się skończyło, niektóre z dzieci Turpinów znów zostały skrzywdzone. Po ucieczce z domu i głośnym medialnym procesie dzieci trafiły pod opiekę stanu Kalifornia. Miały wreszcie dostać pomoc, terapię, bezpieczeństwo. Ale system, ten sam, który miał ich chronić, znów zawiódł. Niektóre dzieci trafiły do rodzin zastępczych, gdzie były ponownie głodzone i wykorzystywane. Jordan, ta sama, która uciekła i uratowała rodzeństwo, w wywiadzie po latach powiedziała: czasem czuję, że system porzucił nas dwa razy.